Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy piątek, osiemnastego marca. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, osiemnastego marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Piątek, osiemnastego marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, osiemnastego marca. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje, że dziś możecie otrzymać jakąś dodatkową e, propozycję pracy. E, możecie mm, otrzymać jakąś taką właśnie e, propozycję dodatkowego źródła dochodu. Karta też może mówić o tym, że w dniu dzisiejszym będziecie mieć dwie identyczne e, rzeczy, dwie, dwa identyczne e, przedmioty. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku byka, to u Was ważną rolę może odegrać jakiś mężczyzna z przeszłości. Ko- ktoś, kogo znacie, to może być Wasz ex, jakiś kolega. Ogólnie, jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto zadbać o swój wygląd fizyczny. Śmiało możecie zapisać się na siłownię, rozpocząć jakąś dietę. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku bliźniąt, to w dniu dzisiejszym będziecie zadowoleni z tego, co aktualnie posiadacie. Możecie coś otrzymać cennego, jakiś prezent, jakąś niespodziankę. Ktoś może Wam na przykład ofiarować jakieś pieniądze. Jest to dobry dzień dla osób, które na przykład lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, to tutaj mamy kartę Rydwana, tak więc Wy dziś możecie wybrać się w jakąś daleką podróż. Możecie dziś być w takim biegu. Karta ogólnie mówi o tym, że coś wreszcie ruszy z kopyta, a wreszcie zacznie się coś dziać. Jest to dobry dzień dla osób, które chcą na przykład kupić sobie jakiś pojazd. Też karta przestrzega przed tym właśnie, żeby zbyt nie szaleć na drogach. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku lwa, no tu mamy kartę diabła. Tak więc Wy w dniu dzisiejszym uważajcie na wszelkiego rodzaju używki, na alkohol, narkotyki bądź też hazard. Karta może symbolizować, że dziś będziecie mieć kontakt z taką bardzo destrukcyjną osobą. Być może też będziecie mieli, znajdziecie się, znajdziecie się w takiej sytuacji właśnie bardzo niekomfortowej, takiej toksycznej. Karta, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, może symbolizować różnego rodzaju stany zapalne w organizmie. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku Panny, no tutaj mamy kartę piątki kielichów. Tak więc Wy w dniu dzisiejszym możecie mieć wszystkiego dosyć, przesyt, takie zniechęcenie, marazm, też możliwe są różnego rodzaju bóle głowy.
Osoby spod znaku wagi, tutaj mamy kartę Królowej Buław, tak więc u was, u Was ważną rolę może odegrać jakaś kobieta, którą znacie. To może być Wasza ex, jakaś przyjaciółka, koleżanka. Jeżeli jesteście kobietami, to warto zadbać o swój wygląd fizyczny. Śmiało wybierzcie się na jakieś zabiegi upiększające, rozpocznijcie dietę. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to Wy w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjną kobietę. Jeżeli chodzi o skorpiony, no tu mamy kartę dziesiątki monet, tak więc w dniu dzisiejszym ważne będą inwestycje. Możecie śmiało zainwestować swoje pieniądze w jakąś spółkę, możecie założyć jakąś własną działalność gospodarczą, też możecie dziś kupić sobie jakąś nieruchomość. Karta mi w takim życiu codziennym bardzo często pokazuje na przykład dzień wypłaty lub dzień, w którym ja otrzymuję jakąś większą gotówkę. Też jest to dobry dzień dla osób, które na przykład lubią sobie pograć w jakieś gry hazardowe. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj karta pokazuje, że dziś Wy będziecie w takim bardzo bojowym nastroju. Być może będziecie musieli walczyć o swoje zdanie. Być może poczujecie, że wszyscy dookoła są przeciwko Wam, że non-stop coś wyskakuje i cały czas możecie się z czymś tutaj mierzyć. Jeżeli chodzi o koziorożce, tu mamy kartę kapłanki, tak więc Wy w dniu dzisiejszym możecie się dowiedzieć o tym, co było przed Wami skrywane. Karta wskazuje na braki wiedzy. Może właśnie potrzebujecie się jeszcze dokształcić. Karta symbolizuje, że w dniu dzisiejszym warto zaufać swojej intuicji, swoim przeczuciom. Też jest to bardzo dobry dzień na medytację, ale też na to, żeby na przykład zajrzeć w przyszłość. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, no tu mamy kartę drzewka życia, tak więc w dniu dzisiejszym ogólnie mogłabym powiedzieć, że będziecie mieli pod górkę. Dlatego nie warto dziś cokolwiek rozpoczynać, zajmować się jakimiś ważnymi sprawami, z tego względu, że z każdej strony odczujecie blokadę. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no to mamy kartę szóstki monet, tak więc wy w dniu dzisiejszym możecie spodziewać się jakiejś pomocy, jakichś pieniędzy. A jest to dobry dzień na to, żeby na przykład poprosić o podwyżkę, wystosować jakieś pismo o dotację. Karta może mówić o tym, że to Wy właśnie w dniu dzisiejszym będziecie komuś pomagać i też jako rada tutaj karta pokazuje, żeby zachować taką równowagę, jeżeli chodzi o dawanie i branie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego piątku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!